Witajcie. Dzisiaj jest dzień gospodarczy, gospodarski? Nie wiem nigdy. Poprawcie mnie, jeżeli wiecie. Mianowicie w piątek ruszamy na weekend na motocykle, na wyczekiwaną imprezę. Długo wyczekiwaną imprezę, już przebieramy nogami, nie możemy się doczekać. W związku z czym dzisiaj, korzystając z chwili wolnego czasu, trzeba wreszcie doprowadzić ten motocykl do stanu takiego, który pozwoli nam cieszyć się tym weekendem w pełni. Dlatego bez większego gadania zabieram się do roboty. Ja jestem Urso Branko, a wy jesteście na kanale Niedźwiedź rusza w świat.
Dobrze, moi drodzy. Mamy następny dzień. Opony wymienione, powietrze w kołach sprawdzone, płyny uzupełnione i sprawdzone w obydwu motocyklach, motocykle umyte, czyli są przygotowane do naszego wyjazdu. A nasz wyjazd to ten, o którym Wam mówiłem już parę miesięcy temu. Wreszcie jedziemy do Radomia na tor, jedziemy do Tomka Kulika na szkolenie. Ekipą 13 osób z Krakowa się zebrało, czyli dosyć duży peleton. Musimy się podzielić na dwie grupy. 8 godzin szkolenia na torze w sobotę, z tego na pewno jakiś materiał powstanie. Mam taką nadzieję, jeżeli tylko nie będzie jakoś lało, to na pewno jakiś materiał powstanie. Ja w tym momencie idę się pakować, a jutro wyjeżdżamy. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!